Borderline Personality Disorder, inaczej zaburzenie osobowości z pogranicza. Jak to się stało, że jedna diagnoza stała się tak bardzo kontrowersyjna, stygmatyzująca, a jednocześnie przyczyniła się do powstania tak ogromnej liczby memów? Bo jeszcze tak niedawno B P D było zaburzeniem, o którym raczej się nie mówiło. A jeżeli się mówiło, to w sposób tak bardzo krzywdzący i tak bardzo negatywny, że chyba lepiej było już rzeczywiście milczeć. Obecnie hashtag B P D ma na TikToku ponad dwa miliardy wyświetleń i coraz więcej twórców opowiada o swoich doświadczeniach z borderline w sposób, który destygmatyzuje to zaburzenie. Ale żebyśmy wszyscy wiedzieli, o czym mówimy, to zacznijmy od samego początku. Czym tak właściwie jest borderline? Jak wspomniałam na samym początku filmu, jest to zaburzenie osobowości. Oznacza to, że nie jest to choroba psychiczna, która bezpośrednio podlega leczeniu. Oczywiście zaburzenia osobowości są leczone. Tak musimy wziąć pod uwagę to, że nasza osobowość kształtuje się, szczególnie w dzieciństwie i w latach nastoletnich, później oczywiście przez całe nasze życie, ale w mniejszym nasileniu. Więc jeżeli nasza osobowość nie kształtuje się w sposób prawidłowy, no to pewne wzorce zachowań i trudności mogą być dużo trudniejsze do wycofania. Dlatego też borderline charakteryzuje się niestabilnością w czterech kluczowych obszarach. Są to relacje interpersonalne. Osoba z B P D z jednej strony będzie idealizować drugą osobę, z drugiej strony dewaluować. Drugi obszar to obraz siebie. Poczucie własnej tożsamości, obrazu siebie jest u osoby z B P D zaburzone i niestabilne. Kolejny obszar to emocje, które są u osoby z borderem bardzo intensywne, bardzo skrajne. No a co za tym idzie, oczywiście ostatni obszar zachowań, które w wyniku tak bardzo silnych emocji i dużej niestabilności są impulsywne, no i bardzo często prowadzą do samookaleczeń.